Siema, siema, to ja Dawid Tosek, 50 łapek, następna muza. Podniosę szczyty muzyki, ty klękasz przede mną, nigdy mi nie przegonisz, nawet w klockach Lego. Rangę w muzyce mam taką, że hej. Kurna, mam dziurę, że durna, hej. Ziom, kiedyś to było, że Janusze rządzili tym światem, hej, klękaj teraz przede mną. Pokonałem Januszy, więc pokonam i też ciebie, do mnie waziatku.
Co ty robisz?
Muzę muszę robić.
Strasza cię po nocach, będziesz się już bał. Może też lać będę już tam stał. Przyszłeś, no to mam cię zlać. Zostaw dla mnie łapkę i subika też, to może cię nie zjem. He, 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 he.
Dzięki za muzykę, myślę, że dobijemy 50 łapek w górę i następna muza.